Siema, siema, prawilne mordeczki, Matt two Hot z tej strony i przepraszam za to opóźnienie i za dość chujową jakość tego nagrania, ponieważ sobie wymyśliłem, że będę nagrywał z web, z webkamerki, konkretnie P S I do trójki. I tak, chciałem powiedzieć, że, że wracam, będę najnowsze filmiki nagrywał, szczególnie z Magic the Gathering. Mam w planach oczywiście nagranie trzeciej części tutorialu, jak w to ogólnie grać. Wiem, że troszeczkę zjebałem i postaram się jakoś to nagrać. Coś mi się też zdupił mój statyw, ale mam nadzieję, że sobie poradzimy jakoś z tym. Jeszcze mam taki jako taki zamysł nagrania tego, więc na bank pójdzie to. I mam nadzieję też jakieś let's playe, coś, coś byśmy zagrali sobie, pograli. Więc to też. Także zachęcam do współpracy różnych ludzi. O, tylko po pierwsze nie, nie można być gimbusem, po drugie nie można nagrywać z durnych gier jak jakiś kurwa Minecraft czy inne G T A San Andreas, a po trzecie no musicie znieść moje, moje gwiazdorstwo, nie będę żadnych <laughs> sneakersów jadł. I tyle. Także mówię, skupiam się dziś, yy, będę się skupiać na magii. Troszeczkę mam nadzieję, że nagram te let's playe. Dostałem od sobie właśnie mój key z powrotem do action, yy, więc można już coś działać. Cały czas próbuję jakoś tam z konsolą coś załatwić, ale wiadomo, hajs się nie zgadza, mordeczki musicie to zrozumieć i naprawdę. Z takich jeszcze innych rzeczy usunąłem yy, filmiki z pewną panią na moim kanale. To jest raz. Dwa, no postaram się coś bardziej już regularnie, regularnie, przepraszam, wrzucać yy, na ten kanał i, i może nawet coś sobie pogadam do tej kamery, kto wie. Ym, oczywiście do tej troszkę, troszeczkę lepszej. Więc yy, dobra, yy, piszcie w komentarzach, czego oczekujecie. Ja postaram się oczywiście nie zawieść was, może nawet jakiś konkurs zrobię, tym razem magicowy, nie odnośnie gier na Steamie, więc yy, możecie zasrywać mnie komentarzami, chętnie wszystkie przejrzę, chętnie podpisuję wam. Wiecie dobrze, że jestem prawilny ziomeczek, zawsze odpisuję, więc, yy, więc, więc no prawie zawsze ten, czytam wasze komentarze, to, to jest logiczne. Nie zachowuję się jak, jak, jak frajer. Yy, tylko proszę mnie tu tam do Gimpera nie porównywać, bo Lamus wrócił z serią o M T G i już jakieś tam porównanie w komentarzu było. Nie życzę sobie tego. Yy, nie mój target, nie, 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 nie jestem jego wielkim fanem, jeżeli o to chodzi, tej całej tej YouTube'owej ferajny. Robię to dla siebie praktycznie. No ale to może <laughs> wyleję ból dupska innym razem na ten temat. <clears throat> Dobra, także to był pierwszy taki vlog, zapowiedź, co wróci, co, co ten, mówię. Wpiszcie w komentarzach, co byście chcieliście, co byście chcieli, przepraszam, żeby wróciło.
No i ja prawilne mordeczki kończę. Takie raz, dwa na szybcika to było, czyli co? Czyli już chyba wszystko załatwione. Trzymajcie się do następnych filmików. Pozdrawiam. Magister zapasów Matt two Hot. O, jeszcze z Incredible Hulkiem na, na, pierw, na piersi. Nawet tu gdzieś się <laughs> ten i moja piękna roślinka, kurwa, na parapecie obok PlayStation dwa. Dobra, ale koniec z tym pseudobogactwem chwalenia się z wami. Trzymajcie się do następnego razu. Hej. A, jeszcze muszę to wyłączyć, bo to przecież samo się nie, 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 nie nagra, znaczy nie, nie, nie odpali. Znaczy nie wyłączy. Nieważne. W każdym wypadku trzymajcie się. Hej.